Fagata, to też od razu się domyślicie, o kogo chodzi, ale nie gadajcie, o kogo chodzi.
Okej.
Zadaje się z pewnym muzykiem, który bardzo lubi i chciałby z niej zrobić taką bad bitch.
Mhm.
I on ją nakłania do tego, że nie przepraszaj, że właśnie popłyń na tej fali. Zacznij nawet nagrywać takie, wiesz, piosenki, jakieś utwory rapowe, że jesteś bad bitch.
Bardzo możliwe, no. No, teoria fajna.
I ona gdzieś uwierzy... Tak, i ona gdzieś, właśnie tu mówisz, że to są solidne fundamenty. I ona gdzieś uwierzyła, że tak, teraz będę bad bitch. Ale wiesz, ten gość za jakiś czas się zacznie kręcić z inną influencerką.
Ale też chyba zależy, na czym ci zależy w życiu, bo na przykład wolał inaczej, bo jak już dobrze zarabiasz, a umówmy się, Fagata zarabia dobrze, to czy opłaci się zarabiać więcej kosztem tego, że będziesz wszystkich jebany? Bo moim zdaniem nie. Lepiej jednak być odbieranym albo pozytywnie, albo neutralnie.
Znaczy mi się wydaje, że to do niej dotarło teraz już, bo zauważ, jak już wcześniej udawała, że to po niej spływa, ale jak chyba Natan Marcoń nagrał ten jakiś...
A też ona też vloga nagrała, na którym stwierdziła, że ma mini depresję, to też to coś, co mnie wkurwia, bo ja mam wrażenie, że influencerki często sobie wycierają mordę tą depresją, mówiąc o niej.
Właśnie, co to w ogóle jest mini depresja?
No właśnie, co to jest mini depresja?
Taka, że masz chyba gorszy dzień.
No to wiesz, to mylą słaby nastrój z depresją.
Znaczy depresja, tak, ja wiem.
No depresja to jest poważna choroba.
Depresja to jest poważna choroba, tak. Natomiast influencerzy często jak po prostu mają gorszy dzień, to twierdzą, że mają depresję. To jest takie, no tak jak mówisz, wycieranie sobie mordy.
Jest to irytujące, dla mnie przynajmniej jest to irytujące. Potem wiesz, to ja nie lubię, kiedy ktoś robi z siebie ofiarę, bo jaki jest problem w tym, żeby się przyznać do błędu? No kurde, no jakby, no penis ci się nie zmniejszy, czy w jej przypadku cycki ci się nie zmniejszą, nie?
No dobrze, ale wydaje mi się, że to jest z jej perspektywy już jest za późno.
No teraz tak.
No teraz to już wiadomo, że jest za późno.
Znaczy inaczej, też wymuszone przeprosiny nic ci nie dają.
No.
To jest takie na odpierdol się, ale chyba lepiej przeprosić na odpierdol się, niż robić z siebie ofiarę mimo wszystko.
Ale na pewno jakoś by się dało to przynajmniej...
Jedyne, czym by mogła według mnie zyskać i ugrać cokolwiek, to jest, żeby się wypowiedział poszkodowany.
Stu.
I wtedy może jako tako tam z 20% by odpuściło. Natomiast teraz nawet jej przeprosiny guzik dadzą. No, naważyła sobie takiego piwa, więc niech pije.
Na pewno jest w ciężkiej sytuacji, no niewątpliwie. Ja sam nie potrafię mu odpowiedzieć, jaki ruch w tym momencie byłby dobry na przykład. Jakby nie miałbym pomysłu na to.
No dobrze. To chyba o Fagacie właśnie mówiłeś, że też uważasz, że powinna na jakiś czas zniknąć z internetu.
Znaczy wydaje mi się, że dla jej zdrowia psychicznego nawet dobrze by było, gdyby sobie odpuściła, bo przepychanie się nieustannie do niczego tak naprawdę nie zmierza.
Mhm.
A podejrzewam, wiesz, ktoś może udawać silnego, ale kiedy spotykasz się z falą krytyki z każdej ze stron, to na pewno to się na tobie w jakiś sposób odbija na zasadzie takiego zniechęcenia do nagrywania przede wszystkim.
Tak, ale czy my teraz w ogóle, ja to często powtarzam, chyba na ostatnim cage'u też o tym mówiłem, bo tak zauważyłem, że zaczęliśmy żyć w czasach, bo kiedyś faktycznie tak było, ty możesz, Franiu, nie pamiętać, mówisz, że niedawno zacząłeś influenceriadę, ale kiedyś było tak, że nie trzeba było dużo przeskrobać, żeby internet cię skancelował, żebyś stracił, przynajmniej żebyś stracił deal, żeby ci się to finansowo nie opłaciły, krzywe akcje. Natomiast teraz w dobie freak fightów, im bardziej odwalasz, tym więcej na tym skorzystasz, bo polaryzujesz społeczeństwo i oni na przykład Fagatę, okej, mniej osób chce obejrzeć, jak wygląda, ale więcej osób kupi pay-per-view, żeby zobaczyć, jak ona dostaje w pierdol.
No tak, no w skrócie tak.
No na tym to polega.
Więc finalnie ona więcej na tym zarobi.
Zresztą to widać, to się bije teraz.
I to jest właśnie niesprawiedliwość tego świata, że odwaliła krzywą akcję, ale finalnie to Zmonetyzuje. Zobacz, jak zmonetyzowała płatki.
No oczywiście jak najbardziej, ale ogólnie wydaje mi się, że freak fighty mają jeden taki minus, że one normalizują takie naprawdę już pseudo-gangsterskie klimaty czasami, jak to się zachowa w bardzo nieprzyzwoity sposób.
Czy nawiązujesz teraz do naszego kolejnego gościa i jego taty?
Znaczy, jeżeli chodzi o początki ich istnienia, to też, ale nie tylko ich mam na myśli, mówię overall, że to jest takie normalizowanie tego i wręcz opłaca się zachowywać w ten sposób, bo dostajesz walki bardziej medialne, lepiej płatne. Jest to dla mnie dziwne. Nie rozumiem tego, jakby rozumiem rozrywkę płynącą z tego, ale jest to dla mnie mimo wszystko strasznie dziwne zjawisko.
No ludzie lubią kontrowersje po prostu i to przyciąga.
Podoba mi się ten cage, chłopaki, bo tak naprawdę nie zadałem jeszcze żadnego pytania do TakeFuna, które miałem wypisane.